Jak na razie. Easy peasy.
Easy peasy. Jumpuj, Mosku.
Jestem.
Halo! No, no nie no!
Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Czekaj, czekaj, może się uda jeszcze.
Buta, nie? Co ty na to?
A co?
Ej, bo odjeżdża, dajesz, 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 dajesz. Odjeżdża, odjeżdża! No szybko, szybko!
No już!
Nie!
No nie!
Teraz biegaj.
Bo ja chciałem ci zaproponować ten, yy, no.
Nie no, nie mów, że... <laughs> Nie, Rojo, nie!
Pewnie są gdzieś yy, jakieś, wiesz.
No. No.
Uuuu!
I teraz się musisz wspinać, stary, powodzenia. O, o.
Dawa! Wolę wspinaczkę niż skakanie. Bo im coś na łeb będzie spadać.
E, no to dajesz. O, ja cię spierdzielę.
Nie!
O nie! O nie!
Dobra.
O kurde, o nie! Nie! Ale zobacz, może w tych krzakach, kurde, jest jakaś klatka czy cokolwiek. Możesz to przejść.
No cóż. Izak, idź zrób popcorn.
Three hours later.
Ciekawe, jak to jeszcze jest daleko. Tak swoją drogą. E, I tak. I ja pierniczę, to jednak musisz chodzić przodem, nie?
Dobra.
Rozbieg. I kurde, dajesz. Nie!
Nie! Nie, nie mów mi, że od początku. Ja nie chcę tego od początku.
I zrobimy to samo w Counter Strike'u. Musisz sobie to przećwiczyć, Rojo, żeby...
<laughs> Ja nie wiem, jak ty to wtedy zrobiłeś na tej próbie, powiem ci.
Żeby
No, teraz już wiem, także luz. Tylko że tu będzie ciężko.
Tak, teraz już wiesz.
Jak tyś to?
No, musisz tryfować, wiesz, lewo, prawo. <laughs>
<laughs> Strajfować.
Cały Rojo, nie?
Nie ma czegoś takiego. Nie!
<laughs> Oj, coś czuję, słuchajcie, że to będzie wesołe. Coś czuję, że to będzie bardzo wesołe nawet.
Jeszcze szybciej, nie dając mi szansy na kucnięcie.
A, kurwa, ty, podobała, pojebany jesteś, na chuj tam upadłeś, co ty robisz w ogóle, pokaż się tam jeszcze raz.
To jest straszne, kiedy widzisz na horyzoncie Glorię Victis, a tu chuj. Przepraszam, nawet.
O rany, nie.